To tutaj jakiś taki miejscowy przysmak. Okej, no problem. Hello. Dobrze, I speak Polish. Polska, Polska. Yeah. This is good price. Taniej niż w Biedronce. <laughs> Taniej niż w Biedronce. Dobre, good, good. Kierunek Gruzja. Śmieszna nazwa miasta Kutaisi. Lecimy. Przygodę czas zacząć. Jestem już w Gruzji. Wylądowałem. Godzina późna, różnica w czasie jest dwie godziny. Także tutaj mamy dwudziestą, teraz dokładnie dwudziestą trzecią dwadzieścia cztery. Jestem na lotnisku. Lot przebiegł bez żadnych opóźnień, no ale dosyć długi, prawie tam cztery godziny. Tutaj wita nas od razu przy wejściu taki fajny billboard. Welcome to Georgia. Tutaj od razu możecie zobaczyć, jak wyglądają litery gruzińskie. Nie wiem, jak to się czyta, nie ma to nic wspólnego z cyrylicą. Przed chwilą udało mi się tutaj na tak, w takim stoisku kupić kartę SIM. Tam są bankomaty, wypłaciłem z bankomatu trzysta lari, bo tak nazywa się tutejsza waluta lari. Korzystałem jak zwykle ze swojej karty Revoluta, taka kryptoreklama po raz kolejny w moich filmach. Nigdy nie biorę ze sobą gotówki, nie wymieniam, nie kupuję. Zawsze korzystam z Revoluta, wypłacam po prostu z najbliższego bankomatu. Wypłaciłem trzysta lari, przeliczyło mi to automatycznie na czterysta osiemdziesiąt cztery złote, co pi razy oko mniej więcej daje jedno lari złoty sześćdziesiąt groszy. Takie są mniej więcej proporcje. Wykupiłem siedmiodniowy, chociaż ja tu będę trochę krócej, ale no, taka była opcja. Wydawała mi się najkorzystniejsza. Internet, nielimitowany internet na siedem dni i pięćdziesiąt, w tym mam jeszcze pięćdziesiąt minut rozmów lokalnych i zapłaciłem za to piętnaście lari. No i idę szukać teraz transportu. Następny problem będę miał do rozgryzienia.
Dogadałem się tutaj z panem. Jak ciebie zawód?
Roland.
Rola, Roland. Z panem Rolandem wiezie mnie na adres do mojego hostelu. Jest to jakieś chyba dwadzieścia pięć kilometrów tutaj od lotniska. Za czterdzieści lari. Nie wiem, czy to jest dobra cena. Taka cena wyjściowa było pięćdziesiąt lari, skończyło się na czterdzieści. O tej porze autobusy żadne nie jeżdżą, także nie miałem wyjścia. Jedyne rozwiązanie taksówka. Szkoda, że trochę przed wyjazdem nie pouczyłem się gruzińskiego, przynajmniej tych ich liter, żeby wiedzieć, jak to się czyta. Może by człowiek prędzej coś wiedział, bo tak to, to zupełnie mi to nic nie mówi. Te wygląda to jak robaczki. No widzę, że dosyć stromo tutaj jest. Także jak z górki schodzić, to jeszcze w porządku. Kurczę, tu pan zasuwa, szybko jedzie, nie patrzy na te, te zawieszenia, nie oszczędza. <laughs> Dotarłem na właściwy adres, ulica Tbilisi, numer dziewięćdziesiąt dwa. Hostel się nazywa Forest, przez dwa R pisane, no tak to bym z angielskiego z lasem skojarzył. Na takiej tutaj uliczce. Pierwsza w nocy, także nie będę przedłużał. Tu i tak za dużo nie zobaczycie. No jest klimat, jest klimat tutaj, widzę w tym y, hostelu. Tam z tyłu jakiś ogródek, pokażę wam jutro za dnia. Pokój mam trzyosobowy, ta trzecia osoba nawet nie wiem, czy jest. Zapoznałem się tutaj już z jednym panem e, Szwedem, chwilę pogadaliśmy. Akurat przyleciał tym samym lotem e, z Polski. E, śniadanie jutro od godziny dziewiątej do dziesiątej, przez godzinę, także do dziewiątej, jak się uda, zamierzam pospać. Jem śniadanie, no i ruszam w miasto na podbój tutaj Kutaisi. Przyjechałem tu późno w nocy, praktycznie nic nie było widać. Teraz chciałem wam pokazać w ciągu dnia, jak to wygląda ta ulica o nazwie, e, dumnej nazwie e, stolicy e, Gruzji, czyli Tbilisi. I dokładnie jadąc albo idąc w tamtym kierunku, dojedziemy do centrum e, tutaj tego miasta, czyli Kutaisi. A tutaj jest mój hostel. Jest to po prostu taka willa przerobiona na pokoje, otoczona takim ogrodem. Ogród jest tutaj z przodu, tam z tyłu też, potem wam pokażę. No widać, że to wszystko takie zabytkowe, mocno stare, przynajmniej tutaj na tej ulicy.
Architektura no jest jaka jest. No ale jestem tutaj na, na obrzeżach. Jakieś dziesięć minut spacerem od starówki. W tym mieście, w Kutaisi, mieszka około stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi, także no dosyć spore miasto. Z tego co wyczytałem, jest to trzecie co do wielkości po stolicy, po Tbilisi i po e, tym nadmorskim mieście Batumi. Mieści się tutaj siedziba parlamentu Gruzji. No i dzisiaj planuję cały dzień tutaj spędzić w mieście, no i tam w okolicach, bo jest tu parę takich fajnych atrakcji w okolicach. W okolicach tutaj miasta. E, ale to pokażę wam później na bieżąco. Będę coś tam opowiadał. No bardzo mnie ciekawią te litery. Ten język gruziński. W brzmieniu nie jest za ciekawy, ale liternictwo naprawdę fajne. Nazwy ulic, jak widzicie, wszędzie są jakby naszym normalnym alfabetem łacińskim i tutaj li, y, gruzińskim. O kurczę, tutaj jakiś zakład pogrzebowy. Niefajna akcja. Teren dosyć, z tego co widzę, nierówny, górzysty, także do chodzenia też może być dosyć ciężko. No a ja w planie mam zrobić dzisiaj tutaj, wiadomo, większość będę z buta. Samochody, z tego co widzę, jeżdżą tutaj nie najgorsze. Sporo różnego rodzaju suwów. Rejestracje gruzińskie mają skrót G E. No jak widzicie, no tak to wygląda. Nic tutaj specjalnego. Na dłuższą metę trochę to męczące, bo no te wszystkie budynki tam obskrobane, niezadbane. Widać, że wiekowe. O, tu jakiś piesek sobie idzie fajny. Psów się trochę boję, ale ten nie wygląda na jakiegoś tam agresora. Ministry of Education and Science of Georgia. Ministerstwo Edukacji i Nauki Gruzji. Szkoła publiczna numer dziewiętnaście. No wygląda nie za ciekawie. No i ja zapłaciłem za ten dojazd tutaj do tego hostelu czterdzieści lari. Taką cenę udało mi się wynegocjować tam, yy, zbić z pięćdziesięciu. Natomiast mój współlokator yy, z pokoju yy, za tą samą trasę, no bo jechał z tego samego miejsca z lotniska tutaj do tego samego hostelu, Szwed, zapłacił siedemdziesiąt, czyli prawie yy, drugie tyle. Także mam wrażenie, że cena też wynika tutaj z tego, z jakiego kraju się przylatuje.
Takie miałem informacje i, i faktycznie być może tak jest. Yy, taka moja rada dla was, że jak tu przyjedziecie, naprawdę chyba warto od razu się przyznawać, że jest się z Polski. I, i oni chyba tutaj wtedy na nas jakoś tu przychylniej patrzą i te ceny mogą być po prostu niższe. No nic specjalnego, nic specjalnego. E, czuję się tak, jakbym się cofnął e, naprawdę o te trzydzieści czterdzieści lat w Polsce. Czuję się trochę tak, jakbym chodził, nie wiem, po e, Łodzi. Przykładowo tak, tak, takie hasło rzuciłem e, po naszym polskim mieście Łódź jakieś trzydzieści czterdzieści lat temu, tak? Wszystko takie obskrobane, zaniedbane, nic specjalnego. Tutaj jakiś sklepik, tam w oddali widzę jakąś fontannę i jakiś pomnik. Idę w tamtym kierunku. Jestem tutaj na środku jakiegoś takiego ronda, pseudo-ronda, znaczy rondo, wokół takiej o tutaj fontanny. Tak to wygląda. Tam są jeden przystanek autobusowy. Tutaj to chyba taka marszrutka, która kursuje tam do Tbilisi, do Batumi. Tutaj jakiś kościół. Za chwilę spróbuję do niego zajrzeć, no w tej chwili pod słońce. A tutaj szereg jakichś takich sklepów. Supermarket, supermarket. Może za chwilę wejdę do któregoś z nich. Gruzja w większości jest chrześcijańska. Odmiana chrześcijaństwa, jeśli tak to można powiedzieć, prawosławie. No jak widzieliście, te kościoły w środku są naprawdę mega bogato zdobione. Po prostu ściany. Praktycznie nie ma pustego miejsca, tylko jest, wisi obraz przy obrazku, ikona przy ikonie. No nie wiem, czy to jest dobre i właściwe, zresztą ten temat już kiedyś poruszałem, będąc chyba ostatnio w Rydze. Wydaje mi się, że to jest właśnie taki typowo, typowo gruziński kościółek. Tych kościołów tutaj, przypuszczam, w całej Gruzji Jest setki. Dzisiaj mam w planie odwiedzić takie dwa bardziej znane tutaj na obrzeżach Kutaisi, ale to za każdym razem jak mówię <laughs> nazwę tego miasta, to mi się śmiać chce. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Ogródek. Zaraz za bramą wejściową do mojego hostelu. Czy to nie jest ogródek taki? Kwiatki, skwerek ładnie zadbany. Tutaj mój hostel, zaraz pokażę Wam, mam nadzieję, że chyba nikt nie będzie miał pretensji, jak to wygląda. No tego typu willa przerobiona na kilka pokoi. Tutaj ogródek z tyłu budynku. Tam kurki latają. Za mną z tyłu bajzel, rozgardiasz. Jedno z pomieszczeń w hostelu, taka mini świetlica. Stoi stary pianino. Na razie jest za wcześnie, nie będę nic grał. Poza tym widzę, że też tam klawisze mocno wybite, także rozstrojone, pewnie tak nic z tego nie będzie. Taki klimat domowy, typowo. Śniadanie zaliczone. Było smacznie, niedużo. Przejść się nie przejadłem, ale było naprawdę bardzo fajne. Nie filmowałem tego, bo e, towarzysko siedziałem przy stole ze współlokatorami, znaczy z jednym współlokatorem, z chłopakiem, o którym wspominałem wcześniej, czyli tym Szwedem, którego imienia... A, Henryk, Henryk. No i jeszcze dołączył do nas na śniadanie chłopak z Indii, gdzie po akcencie, gadał po angielsku, ale nigdy bym się nie zorientował, że jest Hindusem, bo akcent miał zupełnie, zupełnie in, inny niż większość Hindusów. No i jakoś tam się fajnie dogadywaliśmy, integrowaliśmy przy śniadaniu. Dlatego nie filmowałem. Zyskałem nowych, kolejnych nowych dwóch subskrybentów swojego kanału, czyli tych dwóch chłopaków, tego Hindusa i, i, i tego właśnie Szweda. No wiadomo, staram się reklamować swój kanał. Was, was też, jeśli ktoś z was jeszcze nie subskrybuje, yy, Świat to za mało, no to zapraszam. Oglądajcie moje filmy, poprzednie serie z poprzednich miejsc, z Jordanii, z Malty. Yy, powoli do przodu. Teraz z Gruzji na pewno też będzie parę odcinków. Myślę, że co najmniej trzy cztery na pewno. No zobaczymy, na ile tego, co mi się tu uda zobaczyć, ile mi się tego materiału uda tu nakręcić. Zapraszam jeszcze raz. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Wszelka krytyka e, konstruktywna jak najbardziej wskazana. E, no po prostu nie lubię chamstwa. Wszelkie jakieś chamskie komentarze będą po prostu usuwane. Jestem pod kolejnym z kościołów. Jest tutaj ich, ich sporo.
Tutaj kolejny, tam widać następny. Tutaj już dochodzę do tego jakby głównego placu, tam widać już tą taką słynną fontannę. Z hotelu to dosłownie zajęło mi to, nie wiem, dziesięć minut, żeby tutaj dojść. Tym, także bardzo szybko, tym bardziej, że schodziłem z górki. Yy, także było łatwo i szybko. Teraz spróbuję jeszcze raz tutaj zajrzeć do środka, do tego kościoła, który prawdopodobnie w środku będzie wyglądał bardzo podobnie, bo te kościoły są wszystkie, z tego co widzę, architektonicznie zarówno z zewnątrz, jak i w środku do siebie podobne. Nie chciałem robić obory tam w środku na bezczela filmować, bo akurat trwała msza, także przy wejściu takie krótkie ujęcie zrobiłem. W środku praktycznie same kobiety. No to co już w poprzedniej serii chyba z Rygi mówiłem, w tej kulturze, w tej wierze, czyli w prawosławiu kobiety są zobowiązane zasłaniać włosy. Wszystkie miały chusty na głowach. Jestem tutaj w centralnym punkcie Kutaisi, na głównym jakby tutaj rondzie. Rondo jest wkoło tej słynnej fontanny. Fontanna przedstawia posągi. To są takie jakby, z tego co do, doczytałem, repliki starożytnych gruzińskich. O, sorry, sorry. Dobra, tam jakaś chyba policja jechała. Nie chcę, żeby mi tu zaraz zgarnęli. Chyba tak policja wygląda. Tutaj ta fontanna. <laughs> Podobno to są, jeszcze raz powiem, nie wiem czy tutaj trochę szum zakłóca od tej fontanny. Yy, to są repliki starożytnych yy, gruzińskich posągów, które zostały odkryte w czasie yy, wykopalisk archeologicznych tutaj na terenie Kutaisi, na terenie Gruzji. Fajna fontanna. Tam jeszcze nie wiem co to jest, wygląda mi na jakiś teatr, operę, coś w ten deseń. Zaraz tam też tam podejdę, spróbuję dowiedzieć. Tutaj McDonald's, tamten kościół, w którym przed chwilą byłem.
Jest git. Słoneczko sma. Przed chwilą doczytałem ten budynek, który wam wcześniej pokazywałem. Jestem teraz tutaj przy wejściu. Zamknięty to jest tutaj teatr. Yy, o tej porze nieczynny. Tutaj mamy gwiazdy chyba jakichś tutaj sławnych Gruzinów, aktorów prawdopodobnie, osób, które występowały, występują w tym teatrze. Tak to wygląda. A tutaj ten główne rondo, główny plac. Ruch jest dosyć spory, ale jest naprawdę do zniesienia. Kultura jazdy na razie jeszcze nie mogę się wypowiedzieć. Wygląda to w miarę, w miarę przyzwoicie. Właśnie wbiłem się tutaj zaraz przy tym centralnym rondzie do Muzeum Sportu. Myślałem, że coś będę musiał płacić. Okazało się, że to atrakcja darmowa. Zobaczcie, ile tego tu jest. Tak pobieżnie wam tutaj pokażę. To na pewno wszyscy słynni sportowcy gruzińscy z dawnych lat, z różnych epok. Jest tych eksponatów, zdjęć, różnych trofeów, pucharów, masę. No fajny taki klimacik <laughs> sowiecki, posowiecki. Fajnie to wygląda. YouTube, you know, YouTube. Internet, YouTuber, YouTuber. Fajnie to wygląda. Jest tego tutaj sporo, ale nie ma napisów po angielsku, tylko widzę po rusku opisy i po gruzińsku, także i tak za wiele tutaj się nie doczytam. No ale tak na szybko chciałem wam pokazać. Na pewno warto tu wstąpić, jak będziecie. O, proszę bardzo, tutaj główny bohater. I know the guy. <laughs> Gori, nie? Gori?
Gori.
Gori. I know, I know. Tomorrow. Za, e, zawtra?
Tomorrow. Ah, tomorrow.
Zawtra?
Ah, ah, завтра.
Tomorrow. Zawtra I go Gori.
Aha.
Yeah, nice. Także na pewno warto tutaj wstąpić na te pięć minutek. To ty. No na razie tak chodzę. Właściwie bez planu, bez celu krążę tutaj w koło. Co chwila zerkam na mapę, na Google. No taki nieduży park. Za chwilę może przysiądę trochę na ławce. Muszę się już czegoś napić. Tu jest jakiś pomnik. Zobaczymy, co to za gość.
Założyciel Gruzińskiej Narodowej Szkoły. Urodzony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Zakaria Paliaszwili. Tak się gościu nazywał. No teraz yy, dosłownie czterysta metrów stąd yy, mam do jakiegoś jednego z wielu tutaj bazarów. Nazywa się Bazar Zielony. Yy, no lubię takie rzeczy, chcę tam pójść, zobaczyć, co tam sprzedają, jak to wygląda. Pewnie warzywa, owoce. Fajnie to na filmie wygląda, kolorowo, pokażę wam ceny. No i będę kierował się w stronę rzeki nadbrzeża. Przez Kutaisi płynie rzeka Rioni, tak się nazywa. Miasto znajduje się jakby po obu stronach tej rzeki, z, z czego większa część centrum i stare Kutaisi znajduje się po jednej stronie, po drugiej stronie tam jest tego troszkę mniej. No zamierzam na razie tu po tej stronie trochę pooglądać, pozwiedzać, później na pewno któ-, którymś z mostów, bo z tego co widziałem na mapie tych mostów jest kilka, przejdę na drugą stronę rzeki Rioni. Tutaj idę wzdłuż takiej trochę bardziej ruchliwej ulicy. No widzę, jeśli chodzi tutaj o taki ruch pieszy po mieście, no to jest w miarę, w miarę. Są przejścia, są pasy, są światła. Chociaż tak chyba zaufania na sto procent nie można mieć co do tych świateł, bo pomimo, że jest zielone, to i tak samochody potrafią przejechać. Tak samo piesi, zresztą ja też, nawet jak mam czerwone, to idę. Kieruję się w stronę tego bazaru. Tutaj jakieś takie piekarnie z bułeczkami. Z daleka już widzę te ceny złotych. Yy, yy, Lari, to jest Lari. Nie mogę jeszcze zapamiętać tej nazwy. No naprawdę czuję się trochę, jakbym się cofnął w czasie. Jakieś trzydzieści lat. Rupieciarstwo, stragan. To już chyba tutaj zaczyna się ten market. Tu jakieś mięso. Sorry. Sklepiki. Tutaj chyba już za chwilę zaczną się te budy straganowe typowo. Tak, tak. Jestem na miejscu. Także wbijam tutaj. Dotarłem chyba do centralnej hali tutaj tego bazaru. Pokażę wam trochę, jak mnie nie nakrzyczą, jak to wygląda.
Pofilmuję trochę tutaj wystawy. To tutaj jakiś taki miejscowy przysmak.
Hej, cześć.
Okej, no problem. Hello.
Jak leci?
Dobrze, I speak Polish.
A, jest, смотри, что есть.
Polska, Polska. Nie. This is good price. Taniej niż Biedronce. <laughs> Taniej niż w Biedronce. Dobre, good, good.
И
Что это jest? Что? E, e, ka
это Georgian чурчхела, грузинский чурчхела.
Czorczchela, aha, czorczchela.
Есть хорош ожехами.
Z orzechami.
Есть малиновый.
Который dobry, kto, najlepszy, najlepszy, который.
Прямо можно кушать. Который najlepszy. Есть гранатовый, малиновый.
Grana, granatowy, malinowy.
Здесь написано гранатовый, малиновый.
Granatowy z marchwi lub soki, owoce suszone w kształcie kiełbasy.
Да. Шишко и много есть. Смотри, сколько есть рожных шишек.
Różne jest.
Есть заебись-то.
Zajebiste. <laughs> Dobrze, ja wez, y, y, один.
Да, серьезно.
Dla меня.
Можно киви.
Один dla меня. Который? Ja nie знаю, который.
Виногрона. Виногрона сок. Виногродный.
Winogrona, może być winogrona.
Можно ten, taki, много соков, можно orzechami, mało soka.
Może być. Nie, nie z orzechami. Du, dużo soku. Dużo soku.
Dużo sokom ten.
Ten. Один.
Да. Это dużo sokom.
Taniej jak w Biedronce.
Это много.
Tak to wygląda. Kocham Polskę i Polaków.
Да.
<laughs>
И мне покаж. Cześć.
No i skusiłem się na, na taki tutaj ten ichniejszy wynalazek. Powiem wam, że taka guma. Nic specjalnego, trochę suche. Rewelacji nie ma. Pożyć można.
Это я.
Что это?
Это я.
Это ты.
Да.
Номер.
Номер Facebook.
Facebook. Facebook.
Да.
Хорошо. Потом я посмотрю. Я э,
Присылай меня. Это и посмотрю.
я посмотри.
Да.
Я э, YouTube, YouTube. Я покажу, потом покажу.
Да, да, я верю. Спасибо.
Ты посмотришь, посмотришь мой YouTube.
А. Да, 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 да.
YouTube. Все, я покажу все.
Спасибо. А, на Facebook присылай меня линк.
Link.
Да.
А, да, да.
Это я, это я.
Я понимаю, я понимаю.
Facebook. Facebook нашел, найти меня, <laughs> присылай. Кому?
Да, понимаю. Спасибо.
Cześć.
Cześć. <laughs> Tutaj wszelkiego rodzaju przyprawy, zobaczcie, kolorowo. No problem? No problem? <laughs> Tutaj znowu hasło za polsko-gruzińską przyjaźń. Zobaczcie. Czyli potwierdza się to, że są przyjaźnie do Polaków nastawieni. No powiem wam, że jestem trochę zawiedziony tym wynalazkiem. Taka guma. Za słodkie to nie jest. Pożyć sobie można. Na pewno energii trochę to dostarcza. W środku taki sznurek. Ten sznurek trzeba chyba wyciągnąć. Na razie obgryzam ten sznurek w koło. Warzywka, owoce. I raczej więcej tego już nie kupię, bo nie bardzo mi to smakuje. Suche jak nie wiem. Nie będę w stanie zjeść tego całego. Zostawię sobie na potem. W środku dogryzłem się tutaj do jakichś orzechów. Są to orzechy akurat tutaj te włoskie. Ale nic specjalnego. Tak to wygląda, sprzedają to wszędzie. O, tutaj wisi. Także jest to coś to bardzo popularnego tutaj. Różne wersje. Nie, ale mi nie, nie pasuje. Nie moje smaki. Po tej stronie warzywa, owoce. A tutaj ciucholand.